Teraz czas na stały punkt programu. Sprawdzamy alfabet wyborczej, propagandy i Andrzej Krajewski.
Kwiecień 2020 roku. Do wyborów zostały tylko 2 tygodnie.
Na urzędującego prezydenta Andrzeja Dudę chce głosować aż 59% wyborców, co oznaczałoby rozstrzygnięcie wyborów już w pierwszej turze.
Pan Duda, pan Duda i wszystko znów się uda.
Ale Senat
Zabójcze koperty
nadal nie zajął stanowiska w sprawie ustawy o głosowaniu korespondencyjnym, a mija już 17. dzień zwłoki.
Te zwłoki Senatu Wiadomości pokazywały aż do 6 maja, do odrzucenia przez senatorów ustawy kopertowej.
Wybory w maju metodą kopertową, pseudometodą nie mogą się odbyć.
Gdybyśmy zgodzili się na to, aby te wybory się nie odbyły, Polska nie ma głowy państwa. Chodzi o ciągłość państwa i my mamy konstytucyjny obowiązek tą ciągłość zapewnić.
Kadencja Andrzeja Dudy kończy się 6 sierpnia. Dlatego jeszcze w maju Polacy powinni dokonać wyboru.
A jak mają to robić? Wiadomości przygotowały instrukcję.
Jeśli ustawa wejdzie w życie, Poczta Polska, wykorzystując swoje ogromne doświadczenie oraz możliwości logistyczne, odpowiednio przygotowane pakiety wyborcze dostarczy na adresy obywateli wskazane w spisie wyborców. Trafią one do skrzynek pocztowych najpóźniej na dzień przed głosowaniem. Pakiety wyborcze będą dostarczane przez dwuosobowe zespoły, listonosza i osobę asystującą, która będzie kontrolowała proces doręczania. Po zapoznaniu się z instrukcją oddamy swój głos na karcie do głosowania. Ze swoim głosem będzie można wrzucić do specjalnych skrzyń nadawczych w dniu wyborów. Po wyjęciu oświadczenia z koperty zwrotnej komisja zaznaczy w spisie fakt wzięcia udziału w wyborach. Z kolei nadal zaklejona koperta z kartą do głosowania trafi do urny.
A jednak w maju wyborów nie było. Jak to się stało, przypomnę za tydzień.